Ach, odcinki rymowane. Część to druga, czas na pranie. Tak to odcinek rymowany, no i będzie duże kany. Nie, AdmiraŁ to jest Hearthstone, wszystko będzie teraz pen pętą. Łapkę w górę, subskrypcję dajcie, a wam dam trochę, tu trypotacie. Ta trypotacie. Nie smućcie się, lecz... Nie, nie smućcie się, ponieważ odcinek rymowany nie jest to ostatni, lecz będzie dużo jeszcze w mojej stajni. Bez mitrążenia lecimy z odcinkiem, no i ankietą, którą wstawiłem. Ponieważ wstawiłem dzisiaj ankietę na, kana na kanale, którą z... na kanale. Będzie ona, był, będzie ona była aż do czerwca, aż do końca tego. A, czekajcie. Ankieta ta będzie bardzo długa, lecz krótka, chyba że długa. Zagłosujcie tam proszę, moi kochani, ponieważ zostanę tutaj, po, ponieważ nie, nie będziecie rozjebani.
Gul'dan kontra Anduin.
Anduin Wrynn to niezły syn, chyba że dostał już dużo wyn. Światło w mroku idealnie się składa, bo kapłan to jest duża
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Twoja dusza będzie moja!
pokraka. Sówę i księcia stąd wypierdalam, ponieważ będą mi tylko przeszkadzać. Podstęp i wyssanie to recepta na gwałt. Ale nie będzie tutaj dużo kar. Jestem...
A, ha, ha.
O, Flamebear to jest przeciwnik mój, no i chuj.
Widzę, że sprowadzasz gości.
Przebudzenie stworzycieli, tak mówił pany, chyba że raz zostanie tutaj posiekany.
Za mistrzunia!
Coś czuję, że tutaj będę jebany, albo po prostu rozjebany. Pieczarę daję i monetę poświęciłem. To wszystko moim pomysłem. Niedziela jest dzisiaj, dzień to święty. Dzisiaj Bóg odpoczął od całej zamęty.
Oho, życzenie, a wniosek wypełniony.
Zefrys przepracowany jak zawsze jest tu, no i zawsze ma duży ciu. Co stąd ma?
Obrażenia zadać mi ten chłop pragnie, ale nie wie, że dostanie teraz po... Pragnie po... Dostanie po czym? Po... Po mandze? Nie wiem. Protokół tworzenia to karta gówniana, bo można zdobyć nieskończonego tytana. Agentka turystyczna to nie byle magiczka.
Wybierz się w podróż marzeń.
Dostałem tutaj szlak, no i będzie i wszystko będzie w smak. Koboldy są zawsze bardzo memiczne, wszystko tu będzie. I nic, i nic tu nie będzie, trochę, ani trochę toksyczne. Czuję, że w pierdol zaraz dostanę. No i chyba masz rację, dostanę. Dostanę wychujane. Hm.
Potwierdź rezerwację!
Oj, dostanę w pierdolu to dużo, zaraz będzie tutaj dużo chmurzo. Nezota Skaziciela pewnie ma w talii, więc zakładam się o trzysta talii. Kobold i ten Tauren wyglądają podobnie, to chyba bracia z jeden foren. Pomniejsze uzdrowienie jest dla pedałów, chyba że są trochę mało. Kurwa, nie wiem.
Oby strzegli mnie przodkowie!
Być nie będą strzec, bo ty strzeżesz mnie.
Zamieszanie.
Taureński mój, mały... No nie chcę mówić psie, no bo nie chcę być toksyczny. No po prostu nie dokończmy tego. Ultralisk to duży po prostu pies, bo na czterech łapach zawsze jest. Oj, chyba zaraz dostanę w dupę. No i nie będzie już odcinków. Ja pierdolę, zaraz się złamię, chyba że będzie wszystko rozjebane. Hm. Stwór z bagien jest to gość, no i teraz dostaniesz w kość.
Pokaż, co potrafisz.
Zaczyna się.
Areno Jackson uratuje mi dupę, zaraz będziesz, zaraz dostaniesz, chłopie, w dupie. Tauren wojownik to niezły gość, ma, ale zaraz dostaniesz, chłopie, w kość. Stwórz z bagien jest to żywiołak, ale nie wiedzieć czemu nie ma tu, to jest półtorak. Zaraz Amaru mi tu zarzuci, no i będzie tutaj dużo mi na Białorusi.
Linie czasu.
Jak podejrzewałem, ma tu Amantula, tego panego ciula. Ała, ała, zostałem w dupala. I chyba zaraz będę miał dużego ciulala.
Szybko dokonać wyboru.
Chihuahua. Ze zła. Zła tu nie ma, mój drogi kolego, jest tylko... Jest tylko bento, no i jędzo. Jędzo. Jest tylko bento, jędzo.
Słuchałem E D C, zanim to było modne.
C, zanim tu E T C modny zawsze był tutaj. Wycisz stronnika, a dostaniesz coś tam. No nie wiem, coś
Zaczyna się.
Pokaż, co potrafi.
dostaniesz. Nie pokażę ci jeszcze, mój drogi Taurenie, bo musisz zostać tutaj. W, w grze, nie? Jakbyście dźwięki w tle słyszeli, kochani, wybaczcie, ale zaraz. Wybaczcie, ale nie jestem jeszcze z wami sam. Jesteście sami jeszcze z nami. Pogrzebanie jest zawsze bardzo ironiczne, a grabienie spaczenia jest bardzo memiczne.
Oho, życzenie, a wniosek wypełniony.
Jakim cudem on Zefresów ma dwóch? Czyżby on... No co za ciul. Czyżby hakował? Czy jest w... Czy cheatować w ogóle w tej grze się da? Bo jak tak, to <laughs> się teraz nie da. No żeż, kurde, jestem w dupie. No i zaraz będzie w chrupie.
Nie sprzedaj się.
Muszę kart się szybko pozbyć, bo dostanę zaraz pozwy.
Pochłoną cię fale.
Pochłonie cię bezkresna fala. Bezkres falauta.
Aha, to bolało, mój drogi kolego, dostaniesz teraz dużo wolnego.
Mam za dużo kar.
Brutal zabity to jeszcze nic strasznego. Gorzej będzie, jak dostanę wolnego.
Drżyj przed potęgą
Inci Azeroth. Pokoju swego. Zen was wzywa. Idealnie teraz brakuje mi dziewiątki. Czy ktoś ma dziewiątkę? Halo? Żowi. Chyba że Amarę teraz mi tu puści. Będę w dupie. No i chuj, co zrobił. Źle zrobiłem. Trochę zjebałem. Mogłem użyć Balorna, potem w dwóch Agamanów. Teraz mnie zabije. Ciągnie Romany. Ja zaraz będę posiekany. Co zrobić? Nie wiem. Mam dylemat.
Tyle możliwości.
Tyle możliwości jest tu bez liku. No i dostaniesz teraz dużo mobiku.
Drżyj przed potęgą
Zrobić innego nie mam co, dlatego idę w frontalny atak na ich stronę. Śmiercionośna paszcza wygląda jak odbytnica. No chyba dostało trochę lica.
Już nic ci nie grozi.
Potrzebowałbym ją sobie pogrzebać. Miałbym przynajmniej jakiś przesteracz. Zrobiłeś błąd, mój drogi kolego, ponieważ teraz nie, mo- nie możesz mnie pokonać. Czyżbyś tutaj mnie tu zrobił? Chyba nie. Dostałeś teraz farsz na pierogi. Jeśli teraz zginą oboje i to będę do ręki, noż kurwa szmata, dostałeś teraz po jej. Zaczynam od nowa. Nasze starcie. Dostałeś teraz potarcie.
Ta walka trochę za długo się ciągnie.
Mój lud pożałuje, że się ode mnie odwróci.
O! Uno. Dos. Tres. Cuatro. Cinco. Szaladra Drzewo jest martwe. Zostało teraz dużo zaparte. Tamara, szybko, chodźże tu, dostanę teraz bardzo w Zginę teraz, drodzy koledzy, więc zrobię ostatnią okej, rękę.
Odnajdź mnie we śnie.
Raz, dwa, trzy. A nie mówię, że będzie miał coś z agonią? Miał tu ksyrellę, ten chuj z agonią.
Tego raczej nie planowałem.
Dostajesz minus dwa, zadając ci obrażenia, teraz mnie zabij. I drżyj w cierpieniach. Godna śmierć, szkoda, że od kapłana. Cześć. Pierwsza gra przegrana, lecz nie smućmy, ponieważ zostało jeszcze dużo dłużne. Przypominam wam, kochani moi, że ankieta wciąż jest, no i nie będzie jej aż do cześć. Cześć. Dawno temu w galaktyce odległej dostałem dużo pierogów z zaległej. Ponieważ nie jadłem pierogów u babci, dostanę, dostałem teraz hunta. Był, byliście bardzo odważni.
Gul'dan kontra Anduin!
Anduin Król to wciąż Hun. Czemu ludzie idą pod kapłana? Nie rozumiem tego dzbana.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
To jest Dwayne, stój się baj.
Twoja dusza będzie moja!
Zaraz będzie tutaj sraj. Czarnoksiężnik i kapłan to niby dwie osobne byty, lecz oba są jednak bardzo poryty.
A, ha, ha. Widzę, że sprowadzasz gości.
Ciekawe, po co idzie ten oto kapłan. Chyba, czy będzie mnie kopiował, jak tego dawna?
A, ha, ha. Widzę, że sprowadzasz gości.
Pozdrawiam cię, przyjacielu mój drogi, dostaniesz tutaj chleba na pierogi.
Karty dostałem teraz ze złote. O proszę, jak tam macka, jak w hentaju powie. Szukaj porady u mędrca pewnego. O proszę, co tu mamy? A może tutaj. Sargeras niszczyciel w ogóle się nie zmienił. Wciąż cały czas jest złoty. No i się mienił. Dwayne Drain By.
Dawno, dawno temu.
Za siedmioma marketami, za ośmioma parkingami była sobie dużo. Zaraz zadanie moje zrobię. No i będzie tutaj dużo kobiet.
Twoje życzenie jest dla mnie sugestią.
Twoje życzenie jest dla mnie sugestią, no i zaraz będziesz tutaj. Nie wiem, pęt, pętlą na szyi chyba. Nieprawdziwy uczeń to jednak chuj. Dostał tutaj dużo mój. Zakończę cię szybko, mój drogi kolego. Raz, dwa, trzy. I cyk. Ejwia, cyk. Pierwsza była ta karta, więc jej użyję. To chyba nie jest nic, nie? Za statystyki ich łączne wynoszą siedem. To prawie jak ten, kto miał... Nie wiem. Jeden.
Dobrze pamiętam to miejsce.
Dobrze pamiętam to miejsce Eliza. Dostała tutaj dużego liza. Lokację własną sobie zrobiłem. No i będę tutaj dużą policję.
Miejsce dla tajnego agenta!
Oż ty szmato, powiedział AdmiraŁ, dostałeś teraz dużego liza. Jeśli, jeśli Sargerasa mi podjebał, nie będę zaskoczony, po prostu dostaniesz po Jeśli Sargerasa mi podjebał, nie, nie jestem zaskoczony, po prostu dostaniesz Dwayne rozpierdolony.
Jest tam kto? Nie, ani żywej duszy.
Wypalony zostaniesz, mój drogi kolego. Uwaga. cztery, pięć, sześć, siedem. Ach, jakie szczęście. O, proszę bardzo. Spękana potęga. To warto.
Robię tak i robię tak. I jeszcze zrobię tak. I to i hak ci w smak. Koło śmierci jest bardzo ironi... jest bardzo kolaste. Będzie tutaj dużo, ale nie będzie nigdy smolaste. Zniszczył cztery za trzy. Nie, zniszczył trzy za cztery. Czy to było warto? Nie sądzę. By to było chociaż...
Ich dzieciństwo przemieni się w pył!
Zamknij mordę, powiedział AdmiraŁ. Zostaniesz tutaj duży.
Do walki staje ośmiu zawodników, ale zwycięstwo zgarniam ja.
Buginał. A co to jest buginał? Zamroziłem ci dupę, mój drogi kolego. No i teraz dostałeś smolego. Smokowiec zmierzchu jest bardzo fioletowy, dostał on dużo. On zaraz mi tutaj skończę zadanie, będę tutaj dużym chamem.
Kryształy!
Dostał.
Prosto od Kozakusa!
Kurierka konfranterii jest zawsze na topie. Dostała dużo. Sera na stopie. <laughs> Sargeras, niszczyciel domu dobry ziomek. Inwaz inwazuje Legion, ma swój porządek. Graniu ognistej smugi, lokacja jest to moja.
Szukasz zaczepki?
Chłop ma rano, dostałem w dupola.
Uważaj, bo trafisz na mnie.
Zaraz dostanę pewnie po dupie. Ale przynajmniej będzie to skrót. Część o lenistwie jest bardzo adekwatna, zwłaszcza że dostałem tutaj dużego odsetka.
Najwyższy czas zdetronizować naszego dawnego władcę.
Książę Renatal jest bardzo dobry, dostał on dużo marszu. Masowe rozproszenie to bardzo chujowe zaklęcie, szczególnie wyciszenie to bardzo bajeczne. Nie zdecydować nie może, Twine Smugina. Ale spokojnie, jeszcze mam dużego sukinsyna.
Płomienie dały mi widzenie!
Ultra Gigazaur jest bardzo duży, dostał on bardzo dużo maróży.
Hmm. Użyłam lokacji teraz tej wielkiej. Odłamek duszy tutaj zajebie. Rozwalę ją. Bardzo śpię. Tego jeszcze nie użyję w mojej pracy, ale jest, jest za zero. To bardzo by się przyda. Ponieważ iż, a za iż tak, ponieważ nie jest to duży smak.
W tej linii czasu moja moc jest naprawdę nieskończona.
Zmarnowałeś potencjał, mój drogi kolego. O, dziewięć. Spojebane.
Wybierz się w podróż marzeń.
To się bardzo przyda, lecz jeszcze nie teraz. Muszę czekać moment zaraz. Szemrany układ tutaj zrobiłem, tytaniczny sługus jest moim domem. Xyrellę on zagrać teraz bardzo musi i nie dobrać odłamku na całej Białorusi. Wtedy zazdrości użyć muszę. Nic straconego, moi koledzy. Jeszcze mam dużo barszów potelicy, politycy, pol, politycy. Błąd to był twój największy, by zrobić teraz taki błąd, kolego mój drogi. Ponieważ patrz, co robię teraz z twoim koszmarem. Robię cyk. Robię bam. Uwaga, teraz patrzcie. Czekajcie. Robię pim. Bam. Bam. Uwaga.
Kryształy! Prosto od Kozakusa!
Zobaczmy, co z tego teraz wypadnie. Chyba będzie tu bardzo ciekawe.
W planach nie było coś takiego. O kurwa.
Kończy mi się czas.
Bardzo źle zrobiłem, moi koledzy. Dostałem tutaj bardzo plecy.
Przepełniają mnie dary mocy tajemnej.
Mam za mało many.
Co ja mam zrobić z tymi wszystkimi kartami?
W tej turze postawię. A. Muszę momentum teraz wyhaczyć, żeby nie został.
Potrzebujesz pomocy? Kupię ci trochę czasu.
Wiem, czym jest stworzenie.
Zostałem wyrąbany przez ciula.
Ja przyniosę destrukcję.
Excuse me? Uwaga. Czy się bardzo raz skruszę, czy może zaraz się tu uduszę? Uwaga, czy dostanę teraz kolegę? Nie, dostałem tutaj bardzo dużego szmera.
Nie lękaj się.
I ci teraz dostanią odłamek, by się zajebać na swój ganek. Właśnie teraz zostałem zajebany. Zajebane zaklęcie są ładne. A zabił mnie z zimną krwią, teraz nic nie powiedział. Dostał on teraz dużo. Dostanie, dostanie dużo teraz do pojęcia. dwadzieścia siedem minut i piętnaście sekund. Dobrze jest to być youtuberem. Odcinek zrobiony dzisiaj impetem. sześćdziesiąt pięć zwycięstw zostało mi czarnoksiężnikiem. Dwa razy kapłana dostałem królikiem. A wy, kochani widzowie, dajcie łapkę w górę. A na ankiecie, na ankietę wejdźcie i dajcie coś murem. I byłem AdmiraŁ Hearthstone, to był odcinek kolejny. Mam nadzieję, że wam się spodobał. No i co? Subskrypcja dla zachęty.